Właśnie jestem w kawiarni i piję swoją kawę, ale dopiero się skapnąłem, że jest już wieczór i muszę wracać do domu, więc jak najszybciej pakuję tą kawę na wynos i wsiadam do swojego samochodu, bo sami zobaczcie, jest kompletnie czarno. Ja już o tej porze powinienem dawno leżeć w łóżku, więc wsiadam w swój samochód i jak najszybciej jadę do domu. Zobaczcie, to całe miasto już śpi, a ja dalej byłem na tej kawie. Już dawno powinienem był leżeć w łóżku i sobie coś puścić na YouTubie. Tak to bym się położył i chociaż sobie włączył telewizję i oglądał coś nowego, bo ja zawsze przed spaniem sobie włączam YouTube'a, więc zaparkuję tylko mój samochód, zamknę teraz za sobą bramę i lecę się położyć i oglądać coś na YouTubie. Więc połóżmy się i zobaczmy, czy jest coś nowego na YouTubie. Włączyłem właśnie YouTube'a, ale co by tutaj może sobie oglądnąć? Ło, co to było? Czy to jest piosenka Luczka i Pimpka? Naprawdę ja w to nie wierzę. Muszę to w tym momencie zobaczyć i ocenić, jak ona brzmi. Tak szczerze, to myślałem, że nigdy się nie doczekam piosenki Luczka i Pimpka, więc jak już wyszło, to musimy ją ocenić. Zaczynajmy oglądanie. Dobra, widzimy Pimpka, który wchodzi chyba do swojego domu, się rozgląda.
W moim czerwonym domku mam tylko czerwone rzeczy.
Wow, zobaczcie, ten Pimpek wszedł do swojego domku i wszystko dosłownie, czego dotknie, się zamienia w czerwone, bo to jest jego ulubiony kolor. Jak na razie widzowie, ta piosenka bardzo mi się podoba, jest taka wesoła, beat jest taki fajny, radosny, więc zobaczmy, jak wypadnie Pimpek.
Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono świeci. Znowu szukam moich kości,
Patrzcie, Pimpek zrobił się głodny i teraz szuka kości, a my widzimy dokładnie, jak wygląda jego domek. Ma nawet swój awatar z YouTube'a tutaj, ale muszę przyznać, że domek to ma naprawdę ładnie zrobiony. I zobaczcie, przez okno chyba widzimy domek Luczka. Ale dobra, zobaczmy, czy Pimpek znajdzie te kości.
powiedz mi, gdzie one są. Pokochałem kości, gdy miałem niecały
Wow, zobaczcie, Pimpek i Luczek są dziećmi i się bawią chyba w jakimś przedszkolu razem. Ale fajne zdjęcie.
Cały rok to pokochałem niebieski. Ale czemu nie czerwony? No bo od niego jest lepszy. W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń.
No nie, Pimpek, co ty mówisz? Oni zawsze się kłócą o swoje kolory, ale nie możecie kończyć tej przyjaźni. Nie kłóćcie się, ale w ogóle zobaczcie, jaki on jest słodki z tym smoczkiem. Zobaczmy, czy się pogodzą.
Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina.
Dobra, zanim wjedzie refren, to muszę powiedzieć, że Luczek bardzo dobrze zrobił. Nie ma co się kłócić, najważniejsze są kości. Zobaczmy, jak wygląda refren i potem chyba zwrotka Luczka. Wow, zobaczcie to! Refren jest naprawdę fajny. Wow, co? Ale się zdziwiłem, bo jak widzicie tutaj wcześniej, to kości zaczynają spadać z nieba. Oni są chyba w jakimś raju, ale jak zobaczymy tutaj dalej, to zobaczcie sami. Pimpek leży na jakimś stosie kości. To jest dopiero raj dla niego. Wow, zobaczcie, jak Luczek żongluje tymi kośćmi. Te animacje są naprawdę świetnie zrobione, bardzo mi się podoba ten teledysk. Pimpek co ułożył za jakąś wieżę z kości. Czyli chyba jednak musieli znaleźć te kości. O, i ją rozwalił. Wow, zobaczcie, to domek Pimpka zamienił się w gigantyczną kość. To jest chyba faktycznie jego marzenie, marzy mi się z kości cały dom i jego marzenie chyba się spełniło.
Dość, dość, chcę tylko kość.
Nie, te kości z nieba to jest naprawdę jakiś hit. Oni muszą być dosłownie w siódmym niebie. Patrzcie, oni chyba szukają albo zakupują te kości dla siebie, żeby mieć na potem.
I nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość.
Czemu oni rozwalają tę budowlę z kości? To mnie bardzo zastanawia.
Kości się cały dom. Wychodzę na
Wow, zobaczcie, co Luczek ma na sobie. To jest chyba jakaś koszulka. A, bo on otworzył teraz swój sklep i zobaczcie, ma na swoim skinie właśnie tą nowiutką koszuleczkę. Ona wygląda naprawdę bardzo fajnie.
spacer i mijam kolegi chatę. Widzę w oddali patyka, może to jednak kość. Pyszna kość.
On chyba naprawdę bardzo lubi te kości. Zobaczcie, jak się skrada obok Pimpka.
Chodzę bliżej, wtedy dokładnie zobaczę. A Pimpek mnie wyprzedza i wyrywa mi ją z rąk. No
Ej, Pimpek, czemu to zrobiłeś? Przecież to Luczek znalazł tą kość, czemu ją wyrwałeś?
co za gość!
O nie, Luczek upadł.
Oddaj mi to! Nie, jest moja!
Jak jest twoja, jak to Luczek ją znalazł? Pimpek, co ty robisz?
Przecież pierwszy tu biegłem, no i pierwszy widziałem ją. No to co? Przecież leży na moim trawniku, tu gdzie jest mój dom.
O nie, widzowie, jak myślicie, kto ma rację? Pimpek czy Luczek? Kogo powinna być ta kość? Ale zobaczcie, to oni się kłócą i za chwilę chyba coś się stanie z tą kością. Zobaczmy, co się dalej potoczy.
O nie, o nie, ona nam spadła! Znów gonię kość, kość i nie
Patrzcie, ta kość im wypadła i teraz ona ucieka.
mam dość, dość, chcę tylko kość,
Czy oni będą ją gonić, bo ta kość im już odpływa?
kość, chcę tylko kość.
Tak, patrzcie, obydwoje za nią lecą.
Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko
Wow, zobaczcie, kubek Luczka? Nie no, to jest naprawdę niesamowite i zobaczcie, ta kość w niego wpadła.
kość, kość, marzy mi z kości się cały dom.
Nie no, jak ta kość się daleko odbija, gdzie ona leci? Patrzcie, jak biegną za nią, jak myślicie, kto wygra?
I nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość, kość, kość i nie mam dość, dość, chcę
Tylko kość, kość.
Marzy mi z kości się cały dom.
Patrzcie, chyba Luczek ją pierwszy złapał. O, tak, faktycznie, sklep Luczka wystartował, luczekshop.pl. Widzowie, jeżeli chcecie coś kupić od Luczka, to wbijajcie właśnie na tą stronę, bo właśnie wystartowała. Podsumuję moją opinię. Najbardziej właśnie mi się podoba to, jak Pimpek wchodzi do swojego domu, o zobaczcie, otwiera go i śpiewa, co robi i patrzcie, to jest najlepszy moment, jak on właśnie zamienia wszystko w czerwone. Ale generalnie ten teledysk jest naprawdę śliczny, ja nie wiem, kto to robił, ale on jest niesamowity. Pimpek i Luczek się naprawdę musieli postarać. Patrzcie, jak mu burczy w brzuchu, o nie, on jest chyba naprawdę głodny, to mi się też podobało. O, i to jest moja ulubiona scenka, jak oni właśnie są w przedszkolu i się bawią i jest pokazane, jak oni się mniej więcej poznali. I patrzcie, tu pisze to wasz roczek, czyli oni mają dopiero roczek. Są tacy malutcy i obydwoje właśnie mają te smoczki, to jest takie słodkie. Tylko jedyne, co mi się nie podoba, to że tutaj już się kłócą, dopiero mają roczek, a już się kłócą. Nie, no to jest naprawdę śmieszne i to jeszcze o kolory. A widzowie, jaki jest wasz ulubiony kolor? Napiszcie w komentarzu, czy wolicie kolor Pimpka, czy kolor Luczka, bo mi tak szczerze podobają się obydwa. Oj, to było bardzo niemiłe, to mi się nie podobało. O, i Luczek pogodził ich. I patrzcie znowu. Refren jest niesamowity, to mi się naprawdę podoba.
Kość, kość, kość i nie mam dość, dość. Wpada w ucho, naprawdę ten refren, on mi się super podoba. O, jak kość się zamienia w jego domek, to było śmieszne. Te kości z nieba niesamowite, oj, to było fajne. Te budowle z kości, dalej nie wiem, czemu oni je rozwalają. Oj, teraz zwrotka Luczka, to mi się też bardzo podoba. Patrzcie, faktycznie mija kolegi chatę. O, czyli to Luczek zobaczył tą kość pierwszy. Brzydko Pimpek zrobił, że mu ją zabrał. Patrzcie, co mu zrobił. O nie, i patrzcie, on spadł, o, i się uderzył.
Nie, jest moja! Przecież pierwszy tu biegłem, no i pierwszy widziałem ją.
Pimpek, oddaj ją.
No to co? Przecież leży na moim trawniku, tu gdzie jest mój.
Ale w sumie, jeżeli leży na jego trawniku, to chyba jednak by była jego. Luczek powinien się zapytać. No ale dobra, to nie ma znaczenia, bo ona i tak im ucieka, jak widzicie. Oj, to mi się podoba, jak oni wyruszają w taką pogoń za tą kością obydwoje. I się ścigają, kto pierwszy ją dogoni, a ta kość im tak ucieka i dosłownie wszędzie wpada. Kość. Widzowie, myślicie, że ja też powinienem nagrać swoją piosenkę? Bo jak patrzę na te piosenki youtuberów, to one tak mi się strasznie podobają, że chyba bym nagrał swoją. Dobra, piosenka bardzo mi się podobała. Ja oceniam ją na dosłowne 10 na 10. I powtórzę to jeszcze raz, jeżeli chcecie coś kupić od Luczka, to zapraszam na jego nowy sklepik. A jeżeli ta reakcja wam się podobała i jeżeli chcielibyście zobaczyć reakcję mojej najlepszej przyjaciółki, to zostawcie w tym momencie łapkę w górę i subskrypcję, a ja na pewno ją nagram. Pa pa, widzowie!